A tymczasem na wsi nastał straszny czas sądu i kary, że już nie opowiedzieć, co się tam wyrabiało, jakoby dur ogarnął lipce. A ludzie zgoła się powściekali, bo co ino było rozważniejsze, pozamykało się w chałupach lub uciekło na pola, zaś reszta, pozbierana nad stawem w gromady, jakby opita złością, wrzała coraz zapalczywiej, jurząc się nawzajem krzykami, że już każden się wydzierał, każden pomstował, każden się srożył wraz, czyniąc przeraźliwy warkot podobien dalekim i groźnym grzmotom. I w jakiejś minucie cała wieś ruszyła do Dominikowej, kiedy ten wezbrany, szumiący potok. Wiedła organiścina z wójtową, a za nimi przepychało się z rykiem całe rozjuszone stado. Wdarli się do chałupy, kiej burza. Jarze zadygotały ściany, Dominikowa zastąpiła drogę, to ją stratowali. Jędrzych skoczył bronić i w oczymgnienie zrobili z nim to samo. Wreszcie Mateusz chciał ich powstrzymać przed komorą, chociaż prał drągiem, chociaż bronił całą mocą, ale nie wyszło i zdrowaś już leżał kajś pod ścianą z rozbitym łbem i nieprzytomny. Jagusia była zaparta w alkierzu, ale kiej wyrwali drzwi, stała przytulona do ściany i nie broniła się, nie wydała nawet głosu. Blada była kiej trup, a w oczach szeroko rozwartych gorzało ponure płomię grozy i śmierci. 100 rąk wyciągnęło się po nią. 100 rąk głodnymi, chciwymi pazurami chyciło ją ze wszystkich stron, wyrwało, niby kierz płytko wrośnięty w ziemi, powlekło w opłotki. Związać ją! Wyrwie się jeszcze i ucieknie! Rozrządziła wójtowa. Na drodze stał już gotowy wóz, nałożony świńskim nawozem powręby desek i zaprzężony we dwie czarne krowy. Rzucili ją na gnój związaną niby barana i ruszyli wśród piekielnego zamętu. Urągliwe wyzwiska, śmiechy i przekleństwa posypały się na nią kiej grad po stokroć zabijający. Ale przed kościołem cały pochód przystanął. To trzeba ją zewlec do naga i pod kruchtą wysiec rózgami! Krzyknęła Kozłowa. A zawdy takie bili pod kościołem, do pierwszej krwi biesztają! Wrzeszczały. Na szczęście brama cmentarza była zawarta, zaś we furtce stojał Jambroż z proboszczowską strzelbą w ręku i skoro się wstrzymali, ryknął z całej piersi. Kto się poważy wejść na kościelne? Zastrzelę! Jak mi Bóg miły ubije! Jak psa! Groził i tak jakoś strasznie patrzał, gotując broń jakby do strzału, że poniechawszy zamiaru, ruszyli dalej. Na Topolową. Zaczęli nawet pośpieszać, gdyż burza mogła wybuchnąć leda chwila. Niebo posępniało coraz bardziej, wiatr bił w topole, jaże się pokładały, kurzawa zrywała się spod nóg, zasypując oczy i stronami hurkotały grzmoty. A to poganiaj, Pietrek, poganiaj, prędzej! Przynaglali, rozglądając się niespokojnie po niebie. Przycichli jakoś, szli bezładnie bokami drogi, bo środkiem był srogi piasek, że tylko niekiedy co tam któraś zawziętsza, dopadłszy wozu, ulżyła se pokrzykując zajadle: ty świnio, ty!
Ty tłumoku, ty! A do soldatów łajdusie, ty zapowietrzony! Używałaś, to nażrej się teraz wstydu, posmakuj zgryzoty! Darły się nad nią Pietrek, parobek Borynów, któren powoził, bo żaden drugi nie chciał. Szedł przy wozie, smagał krowy, a skoro jeno upatrzył porę, szeptał do niej litośnie. A już niedaleczko. Pomsty za taką krzywdę, no. Ścierpcie ino. Zaś Jagusia w postronkach na gnoju, zbita do krwi, w porwanym odzieniu, pohańbiona na wieki, skrzywdzona ponad człowiecze wyrozumienie i nieszczęsna ponad wszystko, leżała jakby już nie słysząc ni czując, co dzieje się dokoła. Tylko żywe łzy nieustanną strugą ciekły po jej twarzy posiniaczonej, a niekiedy wzniesła się pierś niby w tym krzyku skamieniałym. A prędzej, Pietrek, prędzej! Wołali coraz częściej. Rosła w nich bowiem niecierpliwość, jakby opamiętanie, że już prawie w dyrdy dosięgali granicznych kopców pod samym lasem. Podnieśli deski woza i wraz z gnojem, jak to ścierwo obmierzłe, rzucili. Jaże ziemia pod nią jęknęła, padła w znak i nawet się nie poruszyła. Dopadła jej wójtowa i kopnąwszy nogą zawrzeszczała: a wrócisz do wsi, to cię zaszczujemy psami! Podniesła jakąś grudę czy kamień i grzmotnęła w nią z całej siły. Za krzywdę moich dzieci! Za wstyd całej wsi! Biła ją druga. Abyś ściezła na wieki! Aby cię święta ziemia wyrzuciła! Byś zdechła z głodu i pragnienia! I biły w nią głosy, grudy ziemi, kamienie i przygarście piachu, a ona leżała, kiej kłoda zapatrzona jeno w rozkolebane nad sobą drzewa. Spochmurniało nagle na świecie. Zaczął padać deszcz, gruby i rzęsisty. Pietrek z wozem coś ich zamarudził, że już nie czekając na niego wracali kupami, a jakoś dziwnie cicho. Ale gdzieś w połowie drogi spotkali Dominikową, szła okrwawiona w potarganej odzieży, zaszlochana i z trudem macająca kijem drogę. A gdy pomiarkowała, kto ją wymija, wybuchnęła strasznym głosem. A żeby was mór, a żeby was zaraza, a żeby was ogień i woda nie szczędziły! Każden jeno głowę wtulił w ramiona i uciekał zestrachany, a ona wielkimi krokami pobiegła na ratunek Jagusi.
Burza rozsrożyła się już na dobre. Niebo posiniało kiej wątroba, kurz zakotłował wielgachnymi kłębami, topole z jakimś szlochaniem i krzykiem przyginały się do ziemi. Zawyły wiatry i jęły coraz zapamiętalej walić się na zboża, pierzchające we wszystkie strony i ryczące kiej byki zjuszone, rypnęły w lasy zwarte, rozchybotane i w niebo głosy szumiące. Grzmoty już szły za grzmotami, przewalając się z turkotem wskroś całego świata, jeże ziemia dygotała i chałupy się trzęsły. Zwite kołtuny miedziano-granatowych chmur zwiesiły nisko spęczniałe, opuchłe kałduny i coraz to któraś się rozpękała. Trzasnął pierun i buchały potoki oślepiającej jasności. A niekiedy sypał rzadki grad, trzeszcząc po liściach i gałęziach. A w sinej ćmie dnia kurzawej gradów targały się rozpaczliwie drzewa, krzaki i zboża, jakby rwiąc się do ucieczki, ale bite wichurą ze wszystkich stron, ślepione piorunami, obłąkane hukiem, kręciły się jeno i szarpały z dzikim poświstem. A kaj z wysoka przez chmury, ciemnice i rozwieje przelatywały modre błyskawice, leciały niby stado wężów ognistych, leciały wyrwane skądś, nie wiadomo kaj ciskane, leciały migotliwe, a zagubione, oślepiające wszystek świata, ślepe i nieme kiej dola człowiekowa. I trwało tak z przerwami do samego wieczora. Dopiero na samym zmierzchu całkiem się uspokoiło. I przyszła noc, cicha, ciemna i chłodnawa. A nazajutrz dzień podniósł się bardzo cudny. Niebo było bez chmur i modrzało, kiej opłukane. Ziemia polśniewała rosami, śpiewały radośnie ptaki, a wszelaki stwór pławił się z lubością w rzeźwym, pachnącym powietrzu. Zaś w Lipcach wróciło wszystko do dawnego. Ale skoro jeno słońce wyniesło się na parę chłopa, to jakby zmówieni wszyscy zaczęli wychodzić do żniwa. Że ano z każdej chałupy ruszali całą gromadą, z każdej chałupy błyskały sierpy i kosy, z każdego obejścia wytaczały się wozy na miedze i polne drożyny. A kiej sygnaturka zaświegotała na kościele, już każden stojał gotowy na swoim zagonie. I posłyszawszy dzwonienie, a jak po niektórzy na co bliższych polach i przejmujące granie organów, jęli odmawiać pacierze. Kto przyklękał, kto nawet modlił się w głos, kto jeno wzdychał pobożnie, nabierając przy tym tchu i moc, a każden się żegnał. W garście spluwał, nogami krzepko w zagon się wpierał, przyginał grzbiet i żarliwie imając się sierpa czy kosy zaczynał żnąć i kosić. Wielka uroczysta cichość przejęła żniwne pola. Zrobiło się jakby święte nabożeństwo znojnej, nieustannej i owocnej pracy.